Bardzo serdecznie chciałem przywitać na naszym wolnych Bydgoszczan i wolnych Polaków.
Ma być prąd po cztery złote od września. Za darmo wieszać na płotach, na balkonach, gdzie się da, bo jest w telewizji wszędzie cisza. Oprócz internetu to nikt nigdzie nic nie mówi. A wrzućcie sobie E T S dwa normy. Każdy ma komórkę, może sobie wrzucić w tej chwili.
Mili Państwo, jesteśmy po dwóch marszach takich bardzo ważnych dla mieszkańców Bydgoszczy i nie tylko Bydgoszczy, a mianowicie po Marszu Żołnierzy Wyklętych pierwszego marca i po drugim marszu czci naszego wielkiego Polaka Jana Pawła drugiego. Chciałbym nawiązać do tego drugiego marszu, podziękować wszystkim tym, którzy byli z nami, tym wszystkim, którzy trochę zmokli, trochę zmarzli, ale pod bazyliką było widać, że są zadowoleni. Chciałbym podziękować tutaj w szczególności dwóm politykom. Mówię to dwóm, dokładnie dwóm. To jest pan Bogdan Zakanowski i pan Jarosław Benderli. Reszty nie było, reszta, resztę wymiotło. Reszta się schowała gdzieś, nie wiadomo gdzie. Nie będę na ten temat mówił, bo to szkoda czasu mi na to. Ale chciałbym podziękować też księdzu biskupowi naszemu za to, że obdarzył nas, objął nas patronatem tego marszu. To pewnie też niektórym się nie podobało, bo wiadomo, bydgoscy patrioci organizują coś tam, gdzieś tam na ziole faszyści i tak dalej, i tak dalej. To stara, stara bajka, ale to też e, odrzuciło gdzieś e, od nas ludzi takich e, mało związanych z naszym środowiskiem, po prostu leni, na moje. E, planujemy w przyszłym roku powtórzyć ten marsz, tym bardziej, że to jest dwudziesta, będzie dwudziesta rocznica śmierci Jana Pawła. E, dlatego już teraz zachęcam do tego marszu, ale to wszystko po kolei. Tu kolega Bodziu powiedział, że będziemy się spotykać trzynastego każdego miesiąca. Okej. Z tym, że godzina siedemnasta. E, z tym, że w międzyczasie my będziemy organizowali jako bydgoscy patrioci różnego rodzaju e, upamiętnienia, rocznice i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej.
Wchodzicie bardzo łatwo, wpisujecie Bydgoscy Patrioci w Google i pokazuje się nasza strona. To nie jest żaden skomplikowany manewr. Możecie śledzić ją wszędzie, zawsze informujemy o jakichkolwiek przedsięwzięciach. Takim chyba największym w roku, jednym z największych, które będziemy robili, to jest Powstanie Warszawskie. To jeszcze trochę czasu, ale po drodze na pewno będzie wystawa związana z rotmistrzem Pileckim i zamierzamy to zrobić w samym centrum miasta, tradycyjnie na ulicy Mostowej, jeżeli nam e, miłościwie panujący prezydent pozwoli i tak dalej, to staniemy na Mostowej tradycyjnie, jak co roku tam stoimy. No i myślę, że będzie ok. W międzyczasie pewnie coś, coś nam wyjdzie, tak jak z innymi imprezami i wydarzeniami. Pożegnaliśmy naszego kapelana, księdza Romana Kneblewskiego, który zmarł niestety praktycznie dzień, godzinę po swoich urodzinach. No cóż, na temat tutaj księdza nie będę za dużo mówił, bo, bo wszyscy go znaliśmy i wszyscy wiedzieliśmy, jaki jest. Oczywiście był tak samo uważany jako ksiądz kontrowersyjny, tak jak my, tak jak nas uważano i u, uważa się za kontrowersyjnych ludzi, bo nie trzymamy tam komuś czegoś gdzieś i tak pewnie będzie cały czas, no ale my już się z tym pogodziliśmy. Mili Państwo, do końca kwietnia mamy taki, taki mamy prykaz, to znaczy to nie jest spowodowane jakąś złośliwością kogoś i tak dalej. Po prostu ta siedziba, gdzie w tej chwili przebywamy, będzie remontowana. I to jest siedziba, która ma około sto metrów kwadratowych. Nie są to jakieś fajne warunki, ale są, dobrze się tam zadomowiliśmy. Jesteśmy tam dwa lata. Niestety musimy ją opuścić, bo idzie to wszystko w remont. Jeżeli ktoś z Państwa ma gdzieś coś takiego, co mogłoby nas zainteresować lub oczywiście to nie jest za darmo nic, nie? My tam też płacimy, płacimy za, za wynajem, płacimy za media i tak dalej, i tak dalej. Tylko do tej pory te ceny są tak kosmiczne, które spra- sprawdzaliśmy, że to się w głowie nie mieści. A mamy szereg e, różnych takich Rzeczy, które, których trudno by było nam się pozbyć, chociażby oryginalne mundury pozomowskie, gdzie, których używamy trzynastego grudnia w nocy, robiąc rocznicę stanu wojennego. Jakieś pamiątki związane z minioną epoką i nie tylko. Mamy mundury żołnierzy wyklętych, które służą nam do różnego rodzaju rekonstrukcji. No i ciężko się z tym pomieścić tak naprawdę, dlatego apeluję, proszę, jeżeli ktoś ma gdzieś coś, napisać na stronę do nas, czy ja rozdam później wizytówki, jest numer telefonu, można zadzwonić, ten numer jest bezpośrednio do mnie, także, także to, to też tak, tak to wygląda. I dziękuję bardzo, to na tyle. Przynajmniej na razie.
Bardzo dziękujemy, Timek. Bydgoscy Patrioci zawsze stają na porządku dziennym, przez to mamy nagłośnienie, wiele innych rzeczy, więc myślę, że jeśli ktoś ma jakieś możliwości, to zachęcam do gdzieś pomocy, bo no, bydgoscy patrioci w Bydgoszczy muszą zostać. Więc myślę, że to jest najważniejsze. Proszę Państwa, tak powiem, że Polska, mi się zdaje, się budzi. Może nie widać tego po nas tutaj w ilości, ale uważam, że Polska się budzi. Myślę, że Polacy muszą doświadczyć jeszcze raz podwyżek wszystkich innych rzeczy, bo niestety tak to musi być. Więc myślę, że musimy organizować się. W czerwcu mam wybory do Europarlamentu. Osoby, które chciały być w komisji do Europarlamentu, zachęcam do kontaktu. Są możliwości, bo musimy w tych komisjach być, liczyć głosy, bo to jest najważniejsze, bo nieważne kto, tak jak kiedyś była maksyma, nieważne kto głosuje, ważne kto liczy. Także w tym roku yy, byliśmy wszędzie, w każdej komisji, więc myślę, że yy, uczciwie zostało to policzone. Mamy znajomych młodszych od siebie, to zapraszamy do kontaktu. Są możliwości, możemy sobie coś zrobić razem wspólnie dla dobra naszej ojczyzny.
Dzień dobry Państwu. Nie ma nas tu wielu dzisiaj, ale trochę coś widać się wydęło do przodu. Chciałem powiedzieć, że dla mieszkańców Bydgoszczy i województwa kujawsko-pomorskiego dzisiaj mapę mamy na czerwono. Jak wiemy, do tej pory rządzi dzisiaj nami junta yy, z Kierwińskim ministrem na czele. To są ludzie, proszę Państwa, to są synowie, córki ubowców. I to trzeba o tym pamiętać.
To trzeba zmienić. Kiedy przed piętnastym październikiem przyjechał Donald Tusk to na Łuczniczkę, ludzie szli jak kule ciągnęli i oklaskiwali go mocno. Proszę Państwa, ja mam taki apel do mieszkańców Bydgoszczy i województwa kujawsko-pomorskiego, aby zmienić tą mapę na zielono. Na zielono, żeby naprawdę byliśmy tymi demokratami Solidarności. I mam właśnie taki apel. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Myślę, że to jest zadanie dla wszystkich domowe, chociaż zadań domowych, jak słyszeliśmy, nie będą zadawać, ale u nas będą. Zbyszku, nie widzę Cię. Gdzieś się schował.
Dzień dobry, w pełnym słońcu może nie, ale jest jasno, dużo jaśniej niż było, kiedy rozpoczynaliśmy. Proszę Państwa, na początku to tak troszeczkę w uniesieniu nazywałem to zgromadzenie nowym powstaniem styczniowym, a teraz jakbyśmy mieli kontynuować to nazewnictwo, to już byśmy prawie, że tak powiem, do jakiejś rewolucji kwietniowej dotarli. Mając to doświadczenie, tutaj wszyscy zebrani, patrząc po twarzach, no nikomu nie wypominając, na pewno każdy z nas ma pamięć bardzo głęboką. I jeśli przypomnimy sobie taką symboliczną datę, jak trzynastego grudnia i potem po kolei to, co się działo poprzez te wszystkie lata, poprzez rok osiemdziesiąty drugi, trzeci, czwarty, piąty. Potem przyszło po tych właśnie mordach takich strasznych, jak na Piotrze Bartoszcze, jak na y, księdzu y, Jerzym, przyszło pewnego rodzaju zwątpienie y, przed rokiem osiemdziesiątym szóstym, siódmym, nawet w samej Bydgoszczy były tutaj y, takie wydarzenia, nie wiem, czy y, Państwu y, w tej chwili momentalnie jakby odświeżę pamięć, ale y, było kilku ludzi w Bydgoszczy, którzy sądzili, że warto na przykład spotkać się i zrobić takie forum przy ówczesnym wojewodzie. To nie był trafiony pomysł. Ci ludzie już wówczas sami jakby wiedzieli, że nieco zbłądzili. Ale do czego zmierzam? Od tego trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku minęło dosłownie tylko kilka miesięcy, a Jak się patrzy na niektóre jakby powiedzmy jakby oceny sytuacji, to ja czasami mam wrażenie, że my się już jakby co miesiąc to przeskakujemy kolejny rok, licząc na to, że ten rok osiemdziesiąty dziewiąty on przyjdzie przez to, że my będziemy każdy miesiąc jakby odczuwać jako nowy rok. Tak nie będzie. Proszę Państwa, widzę w tej chwili, że w ogóle powstał taki y, trudny jakby temat do rozstrzygnięcia, kim jest ta trzecia droga. Przecież nie ma w ogóle co kombinować, tak jak się nie udało kombinować z P S L-em i ja osobiście przepraszam, ale nie wierzę, że P S L w tym kształcie, pod tym przywództwem y, jakby zrozumie, że mógłby stanąć po stronie patriotów, to tym bardziej nie trzecia droga. Trzecia droga to jest po prostu oddelegowana grupa do zgarniania zdezorientowanych. Przecież do pewnego momentu Hołownia tą rolę wypełniał, potem Tusk, drań jeden, wpadł w jakąś taką panikę, bo mu się wydawało, że może go ten Hołownia oszuka i próbowali ich niszczyć, ale jak przed wyborami doszli, po, poszli po rozum do głowy, no to y, wszystko stało się jasne. Trzecia droga miała zgarniać z tych zdezorientowanych. I w tym momencie y, powiem tak, że Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Co niektórzy pod sztandarami tej trzeciej drogi chcieli się w Bydgoszczy y, prześlizgnąć, niektórzy się prześlizgnęli, ale Jan Rulewski się nie prześlizgnął. Y, niestety stanął po stronie tych, którzy zostali oddelegowani do jakby mieszania w głowach i nie wiem co, może mu się wydawało, że na koniec swojej kariery zostanie przewodniczącym Rady Miejskiej. Może takie miał marzenie. No niestety i na szczęście nie. Szkoda, że do tej Rady, Bogdanie, dostał się niestety taki osobnik jak Marek Jeleniewski. Przypomnę, przypomnę raz jeszcze, jest to człowiek, który udaje dzisiaj tylko profesora i specjalistę od y, kochania Bydgoszczy, od widokówek, od y, zajmowania się jej historią, a to był człowiek, który dziewiętnastego października osiemdziesiątego czwartego roku ochraniał tych, którzy porwali, a potem zamordowali księdza Jerzego. On był pod y, kościołem męczenników i był w tym patrolu, który osłaniał wówczas właśnie tych zbirów. Szkoda, że taki człowiek dostał, dostał się do rady. Z kolei Z Osowej Góry znam człowieka, który mi się kiedyś wydawał bardzo porządny i może takim jest, ale dlaczego on, chodzi mi o Jarosława, nie, nie pamiętam imienia dosłownie, ale Ginter, przewodniczący Rady Osiedla Osowa Góra. Porządny człowiek, komuś, wielu ludziom pomógł, ale czemu on musiał koniecznie startować do tej trzeciej drogi? Przez co niepotrzebnie miesza ludziom w głowie, że trzecia droga to jest coś porządnego. Nie. Trzecia, trzecia droga to jest taka sama hańba jak Platforma Obywatelska. I oni niestety, muszę tutaj wszystkich nas zachęcić, a za chwilę będziemy na mszy u jezuitów i się głęboko za to pomodlić, my nie możemy dać się zbajerować. Niestety, bo jak minie naprawdę rok, albo cztery, albo pięć lat, no to niech ta nasza wyobraźnia poszybuje. Ilu nas tu będzie? W jakim stanie umysłów będą szczególnie nasze dzieci, nasze wnuki. Przecież w tej chwili to wszystko, co się dzieje, to prowadzi do tego, żeby tą całą wolną myśl demokratyczną, tą całą myśl niepodległościową stłamsić. I trzecia droga, której poświęciłem dzisiaj tyle czasu, bo oni są bardzo niebezpieczni, bo oni po prostu udają kogoś, kim nie są. Nie dajcie się, proszę Państwa, na nich nabrać. A Ciebie, Bogdanie, w imieniu nas wszystkich proszę o to, żebyś miał szczególne baczenie na takiego osobnika jak Marek Jeleniewski, żeby w razie czego przypominać mu to trzeba, bo on jest czuły na tym punkcie, na, tej, na, na, na tle tej pamięci. Takim osobom jak Ginter powiedzieć, że człowieku, weszłeś z trzeciej drogi, ale wróć na drogę przyzwoitości i się nie zastawiaj takimi sztandarami. Na koniec chciałbym powiedzieć, że ten rok to jest rok, no to co tutaj koledzy mówili i już dzisiaj kilkakrotnie, no naprawdę wielkich bohaterów. Piotra Bartoszcze zamordowanego siódmego lutego, księdza Jerzego zamordowanego dziewiętnastego października osiemdziesiątego czwartego roku. W jednym i drugim przypadku zarówno jest to rok Piotra Bartoszcze, a jeszcze bardziej jakby na, na szczeblu ogólnopolskim został ogłoszony rok księdza Jerzego. dziewiętnastego października z Bydgoszczy, gdzie księdza, skąd ksiądz Jerzy wyruszył w drogę powrotną, a która potem stała się początkiem jego drogi krzyżowej, będzie na pewno wielka uroczystość. I niech te wszystkie rocznice, niech te wszystkie Takie momenty, które nas powinny zdopingować, również jakby zawalczyć z naszym zniechęceniem. Jak tu przychodziliśmy dzisiaj, było nas pięciu, sześciu, dziesięciu, jest nas więcej i niech to, i niech to wzrasta. Jeszcze tylko jedną kwestię chciałbym tutaj wyjaśnić, bo wielu ludzi pytało. Na ulotce jest dwudziestego kwietnia, ale to rozumiem jest nieaktualny i to już trzynastego maja, tak?
Kolega zawsze będzie w sobotę i będzie, ale my spotykamy się co miesiąc trzynastego. Każdego trzynastego o godzinie siedemnastej spotykamy się tutaj przed Urzędem Wojewódzkim wyrazić swoje...
No ale przepraszam, co z dwudziestym kwietnia?
W dwudziestym przychodzi kolega, który będzie tu uczestniczył, tak? Yy, I tu będzie cały czas manifestował. My spotykamy się trzynastego. trzynastego się spotykamy tutaj za miesiąc.
Są e, numer telefonu właśnie do tych, jeszcze raz powtarzam, billboardów Zielony Ład i E T S dwa. E, to jest bardzo ważne, bo E T S dwa to głównie dotyczy nas, domów mieszkalnych i mieszkań. Chodzi o emisję C O dwa, gdzie każdy będzie frycowe płacił i to jest pięćdziesiąt euro od tony, a chciałem wam powiedzieć, że z jednej tony węgla wychodzi trzy tony C O dwa. Z jednej tony gazu wychodzi cztery tony C O dwa, więc sobie przeliczcie, ile będziemy frycowego płacić, grubych tysięcy rocznie, dodatkowo do, do Brukseli, po prostu jak do kolejnego zaborcy, a więc nie ma nic w telewizji, nie ma nic, mało co w internecie, każdy sobie może wklepać w Google E T S dwa normy i zobaczyć, co to jest za dziadostwo. Ludzie na balkonach, na płotach, ja to robię wolontarialnie, wieszajcie, bo to jest jedyne źródło, że możemy chociaż tak się jakoś y, pokazać, że jesteśmy tu, jacyś tutaj jesteśmy i się temu przeciwstawiamy. Bo inaczej to nikogo na to nie będzie stać, albo mało kogo, a ci co zostaną, to będzie garstka. Przyjadą tu wtedy, nie chcę już tak mówić, ciapaci z wiadomo skąd i tą resztkę, co tu zostanie, wykurzą, a więc wtedy już nawet nie będziemy mogli powspominać o jakichś dawnych bohaterach, bo nie będzie komu. A więc naprawdę ludzie, to jest cholernie ważna sprawa, nie bagatelizujmy tego, bo to jest ostatni gwizdek. Być może mnie też już tu pognają za... Ja jestem tu tydzień w tydzień, co sobotę i będę stał tam przy tym świerku i będę wydawał za darmochę te billboardy, nie? Na balkony, na płoty.